Święta Bożego Narodzenia to czas radości, spokoju i spotkań z najbliższymi. Taka atmosfera sprzyja niestety nadmiernemu spożyciu przepysznych, pięknie pachnących, ale nierzadko także ciężko strawnych potraw. Dziś z pomocą Fundacji Astra dla Żołądka spróbujemy spojrzeć na świąteczny jadłospis z nieco zdrowszej perspektywy. W jednym z poprzednich odcinków programu Na Zdrowie poruszyliśmy kilka ważnych kwestii dotyczących diety kobiet w wieku od około 20 do 40 lat. Dr Izabela Bolesławska, współpracująca z Fundacją Astra dla Żołądka, opowiedziała nam m.in. o pozytywnym wpływie antyoksydantów na organizm człowieka. Warto je wprowadzić do naszej diety, szczególnie w okresie obniżonej odporności. Największą grupę naturalnych przeciwutleniaczy stanowią polifenole. Ich źródłem jest na przykład kawa. Dziś na ulicach Poznania częstujemy przechodniów rozgrzewającą Fire Coffee, która łączy w sobie niezwykły aromat kawy łagodnej, wyprodukowanej w oparciu o technologię usuwania z ziaren substancji drażniących oraz pikanterię sosu tabasco, którego bazą są bogate w witaminę C papryczki chili. Przy tym wszystkim zadajemy przechodniom bardzo ważne, przedświąteczne pytania.
Jeśli chodzi o przepisy świąteczne, przygotowywanie wieczerzy wigilijnej, święta mają być zdrowe, czy mają być przede wszystkim smaczne według Pani?
Mi się wydaje, że to jest taka okazja, że to wszystkie bycie fit odchodzi na bok i ma być smacznie, uczta.
Jakieś sposoby na to, żeby potrawy świąteczne stały się zdrowe, bo nam się kojarzą z tym, że raczej są przede wszystkim smaczne. A jak zrobić, żeby były zdrowsze nieco?
Może dawać trochę mniej soli i przypraw?
Zioła i zioła zastąpią sól po prostu. No i mniej tłuste. Zamiast karkówki schab na przykład <laughs> można zrobić ze śliwką.
Wszystko z umiarem. Jeść to, na co ma się ochotę, ale w małych ilościach nie przesadzać. Nie jeść, bo wypada, nie jeść, bo nie wypada nie zjeść. Po prostu umiar.
A jest też czas na ciasto i może jakąś kawkę do ciasta?
Ale oczywiście. I znowu to samo. Spróbować, ale nie opychać się.
Pani doktor, no to co zrobić? Jak zmodyfikować ten nasz świąteczny jadłospis, żeby na przykład w tydzień po tym pięknym, świątecznym czasie nie czuć się ociężałym, żeby to nie był taki wielki dietetyczny grzech?
Przede wszystkim musimy pamiętać o tym, że to my obchodzimy święta, a dla naszego organizmu ten dzień nie różni się niczym od pozostałych dni w roku. Nie fundujmy mu zatem całkowitej deorganizacji.
Nie wybijajmy go z rytmu, nie burzmy wypracowanego trybu dnia. Najlepszą receptą na przeżycie tych świąt w uroczystej atmosferze, a jednocześnie z lekkim brzuchem, jest sięganie po małe porcje i celebrowanie posiłków. Zachwyćmy się atmosferą tego wieczoru, jego magią, spotkaniem z rodziną, a wspólny posiłek niech będzie tylko niewielkim dodatkiem. Dokładne i spokojne przeżuwanie jedzenia, powolne jedzenie będzie sprzyjało także temu, że nasz przewód pokarmowy będzie lepiej trawił przyjęty posiłek. Jedzmy regularnie. Nasz organizm potrzebuje stałego dowozu energii. Unikanie jedzenia przez długi okres czasu może prowadzić do powstania uczucia głodu, który spowoduje, że zjemy znacznie więcej, aniżeli byśmy chcieli. Unikanie jedzenia przez długi okres czasu, stosowanie postu przez cały dzień spowoduje też to, że zasiądziemy do obficie zastawionego stołu wigilijnego i spożyjemy tyle produktów, które wystarczyłyby na naszą całodobową dietę. Ważna jest też samodzielność wykonania, dzięki której kontrolujemy ilość stosowanych dodatków, ich jakość, dlatego też możemy wpłynąć na kaloryczność danej potrawy.
Eksperci z Instytutu Żywności i Żywienia w Warszawie opracowali swoisty dekalog zdrowego żywienia, który rozpowszechnia swoją działalnością Fundacja Astra dla Żołądka. Punkty dotyczące spożywania różnorodnych produktów, ograniczania tłuszczów czy też odstawienia solniczki bez większych problemów można przemycić również do niezbyt lekkostrawnego jadłospisu świątecznego.
Nie wiem, jak jest w innych domach, ale moja mama zawsze na koniec serwuje talerz pełen pachnącego ciasta, pierniki, makowce, dodaje do tego filiżankę kawy, żeby, jak to ona mówi, ułatwić nam trochę trawienie. Mi ta kawa osobiście bardzo, myślę, w tym obżarstwie świątecznym pomaga.
Obserwowana poprawa trawienia u niektórych osób może być wynikiem tego, że kofeina wpływa na wydzielanie gastryny, hormonu, który zapoczątkowuje trawienie białek. Dlatego też warto spożywać tą kawę.
Osoby ze sporym apetytem na słodkie powinny także wiedzieć, że kawa dzięki zawartości garbników może przeciwdziałać procesom powodującym próchnicę zębów. Jak podaje jedno ze znanych amerykańskich centrów badań stomatologicznych, picie kawy wpływa na ograniczenie działania bakterii na uzębieniu. Przy spożyciu kawy, tak samo zresztą jak w przypadku większości produktów, powinniśmy zachować stosowny umiar. Idealne święta to białe święta, jednak utrzymujący się mróz może być jedną z przyczyn odwodnienia, dlatego tak ważne jest, by zastosować się do 10. zasady zdrowego żywienia promowanych przez Fundację Astra dla Żołądka.
Pijmy wystarczająco dużo wody zarówno w najczystszej postaci, jak i w formie zdrowych napojów. Oto przepis na jeden z nich, bazujący na kawie, która jak wiemy zwiększa przepływ krwi, a zatem wpływa na lepsze ukrwienie całego organizmu. To niezwykle ważne, szczególnie zimą. Może być ona uzupełnieniem dla dobrego nawodnienia w diecie. Do schłodzonej kawy dodajemy krople około 5 ml syropu waniliowego, a także 10 ml soku z limonki. Całość mieszamy i dekorujemy laską wanilii, szczyptą gorzkiej czekolady, a także listkiem melisy. Ten koktajl to prawdziwa bomba polifenoli, które działają przeciwzapalnie i przeciwbakteryjnie oraz mają zdolność wiązania metali ciężkich z diety. Limonkowe espresso z nutą wanilii można z powodzeniem zaproponować gościom siedzącym przy wigilijnym stole zamiast kupnych, niezdrowych napojów słodzonych. Ograniczenie spożycia cukru, słodyczy i barwionych sztucznie gazowanych płynów to 8 z 10 zasad zdrowego żywienia promowanych przez Fundację Astra dla Żołądka, która została powołana w celu prowadzenia wszechstronnej działalności w zakresie promocji zdrowia i zdrowego stylu życia oraz dietoprofilaktyki. Pamiętajmy, że złotą zasadą przy świątecznym stole powinien być umiar. Dużo spacerujmy i nawadniajmy się, a wtedy Boże Narodzenie oraz następujący po nich karnawał będą i zdrowe, i wesołe.